We, od
Wej.
Decide on how you are getting into the
przodu, od przodu zrób.
No, tak, tak.
casino. Access points you found on your...
Dobra, zamknij dupę.
Wejście, wyjście.
Wejście lobby, punkt wywozu, dach, lądowisko, kanał. O, przez kanał możemy, a nie mamy... Dobra, główne drzwi.
Now, everything's going to...
E, wyjście, lobby pracownicze, nabywca.
I've lined up three potential buyers for the take.
No, robimy mniejszego, czy ten, czy najdalej?
You want to move the score quickly, so we'll be heading straight will net us the most,
Uciekniemy helką?
A co jest nabywca?
but they're furthest away.
No w sensie gość, który płaci.
They'll lose a bit on the deal with the buyers in the city.
No to, no to jakiego?
No i patrz, niski poziom to jest w mieście.
A, to wysoki, to wysoki.
No dobra, yy, wiesz co, ja wezmę po...
Albo nie, niski daj, bo i tak to mało wyciągniemy.
No, to nie ma co, bo to jest pierwszy napad, no to do, ja bym dał średni.
No a gdzie on będzie?
No albo e, Zancudo, albo tak jakby koło Sandy, no i w tym, i w przy hrabstwie Blaine.
No to daj, no dobra.
Średni. I pojazd do, zmył pojazd do zmyłki kupić, albo wabi.
No i...
To po dwadzieścia tysięcy kosztuje.
Ile?
Po dwadzieścia tysięcy.
No to nie wiem.
Dobra, biorę wabik. Aha, to trzydzieści. Dobra, biorę te dwa, bo mnie... Dobra.
When you're ready, hit the button and we're a go. I'll be running things from here.
A zacząłeś nagrywanie?
No.
Right, now's the time to assign the cuts.
Tak, coś to poucinaj klosie.
How much of the spoils is everyone gonna
Co?
Jak coś to poucinaj klosie.
take?
Dobra. Ustaw. Aha, Boże, ja nie ogarniam jeszcze.
Nie, pięćdziesiąt? Kurde, a były takie białe stroje. To było takie zarąbiste.
Czekaj, no bo my chcemy chyba sobie stroje odblokować, no to nie wiem. O, o kuźwa.
Takie?
No, zasra pana to. Czekaj. O, tak to my możemy iść. Dobra, czas na się kończy. Dobra, bierzemy to. Nie no, agresywne najlepsze. Znaczy może nie, ale dobra, niech będzie.
Agresywne jest gównem.
Ja prowadzę.
No wiem. Nie, no nie wiem, ale dobra. Bo ty nie wiesz gdzie jechać. Brawo, brawo. Driverem jesteś najlepszym.
No, następny rok to robimy sprytność. Na to. Czy ciche.
Dobra. Na sprytnym jest najlepiej, bo cię nikt nie podejrzewa.
To moja mama. Jak coś to, jak będzie moja mama wchodziła, to wyłączę dźwięk gry. W ogóle, wszystkich dźwięk.
Dobra, poczekaj, bo jest to wejście takie fajne.
No ta, jedź mi stąd. Ha, no za, zarąbiście, już do nas strzelają. Dobra, dobra, zamknij mordę.
Chodź, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Lecimy.
One, two, three, cheese and crackers.
Jasny gwint. O!
Whoa! Oh shit! Not again! Just run, Carol! Oh, my
No i git. To mi się podoba. Teraz strzelanina.
No teraz, nie, teraz to jest masakra, nie?
Dobra, damy radę. Co tam? Nie no, ale na P S-ie, to tak szczerze, to ja tylko polegam na auto-aimie.
No ja też.
Bo to bez auto-aima to wiesz, na P S-ie to się trudno strzela. A ten gówniarz tutaj jest.
Dobra, chodź, wychodź z tego baru.
Ty no ja.
Ała.
Tu jest gościu. Nie wiem, on... A dobra, on żyje. Już nie.
Take him down!
One down!
Dobra, bo mi już pancerz.
Chodź za mną.
Mi już pancerz zszedł.
O kurde.
No, dobra, bo mi celownik nie działa.
Z lewej.
Nie no, kocham to. Chodź tam, czekaj, musimy tam iść.
Chodź tutaj.
A że tutaj można biegać?
No.
No dobra.
O.
Aha, no spoko, oni se mogą z nas strzelać, kuźwa. No teraz będzie dymy, będą duże dymy.
Ogólnie agresywne podejście to jest najgorsze, co może być.
Dokładnie, to jest straszne. Musimy iść do piwnicy, ale wiesz, trudności.
To jest taki syf.
Uważaj. Dobra, leży. Uważaj.
Chodź, chodź za mną.
Nie, chodź, musimy iść do piwnicy. Nie ten, tam.
A no tak. Łupu nie mamy i prawdopodobnie nie będziemy go mieć.
Tu jest gościu, uważaj. A dobrze, że zrobiłem te ścieżki patrolowe, bo widzimy, gdzie są ludzie. Czekaj, bo tu jest jeden. Oni mają pancerze jakimś cudem. Przecież ja zrobiłem dwie... Co? O! Gościu, tak nie można. Tamtędy? Iść na prosto?
No tamtędy, a którędy?
No, myślałem, że tutaj gdzieś wyjdziemy. No bo prość, prosto też tam można iść, nieważne. Użyj karty poziomu drugiego, a nie jak wy, kuźwa. Patologia.
Dobra, uważaj. Dobra.
Schodami, schodami chodź.
Uwaga, bo to będzie typo.
Nice, nice. Jest git, na razie. Nie no, fajnie się strzela.
Fajne jest to, że nie trzeba na nic uważać i można se leczyć na spokojnie.
No.
Dobra, teraz będzie akcja.
Nie no, ale jeszcze ten auto aim. To jest dopiero cudo. Ja nie wiem, czy tam mam sam iść, nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie, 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 nie idź sam, nie idź sam, nie idź sam.
Czekaj, pójdę spytać chwilę.
Jak pójdziesz sam, to zrobisz największy błąd. Jak coś, to jest przekąski. No nie?
Właśnie taki problem, że jeszcze sobie nie kupiłem biura i nie mam.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Nie, nie, nie dam rady, nie dam rady. Gościu.
Dasz, chodź, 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 chodź.
Kuźwa.
Szybko. No szybko.
No, to mi nie działa. Dobra.
Dobra.
trzy, dwa, jeden, go.
Ile masz H P?
Mało. I o, ogólnie to możemy tylko dwa razy rozsadzić drzwi tym...
Ej, mogę zadzwonić? Mogę zadzwonić?
No możesz. Znaczy to w, w zasadzie to ja bym...
Żeby to wysadzić?
No bo to trochę... Ja bym widzom pokazał, jak to się robi. Dobra, wchodź.
No, wchodzicie w kontakty i...
Tu macie zdetonuj bombę i to po prostu klikasz.
Uważaj. Opuść pole rażenia. Opuść po...
Poczekaj, poczekaj!
Opuść pole rażenia! Dobra.
Zadzwoniłem jak coś, tylko nie wiem, kto był pierwszy.
Ała. Dobra, siema.
No, mamy dwie minuty, no to gówno.
Ja biorę, ja biorę C, ty bierz A.
Aha, bo ty bierzesz...
Ja muszę sobie kupić Terrorbite'a, bo...
Ogółem... A to my nie mamy czasu na hakowanie chyba, nie?
No nie, mam tylko te ładunki termiczne, no to wiesz, je podsadasz i ci wywala drzwi. Nie.
A no tak, bo tutaj nie hakujemy.
Um, y, tam na G jest chyba otwarte.
Ja pójdę jeszcze po B, ty możesz do H.
Dobra, ja idę... Nie, ja idę do E.
Albo gdzie chcesz.
Ja idę do E.
Dobra.
Chyba... No tak. Czy ten gaz... No,
Dobra, no ale te ładunki termiczne to jest na pewno szybciej, szyb, szybsze niż hakowanie.
no to... No. Dobra, chociaż jakiś milion.
No nie wiem.
No, klikaj, klikaj. No bo trzydzieści... No nie, nie, ja nie ma, dam rady już tego D wziąć.
Nie, da nie damy rady. Bier to i wychodzimy.
Kurwa, ja muszę tego Terrorbite'a kupić.
I tak nie musimy wychodzić przed czasem, bo to nic nam nie da.
No, ale ten gaz bojowy ci dużo zadaje.
No wiem, wiem, wiem właśnie.
Dobra, już nie biorę niczego. Jeszcze safe sobie weźmiemy tamten.
No nie wiesz, bo to nie ma sensu. No jak nam się uda, no to tak. Dobra, mów trzy, dwa, jeden.
Dwa.
trzy, dwa... Dobra, teraz będzie gorące gówno.
Teraz, teraz, teraz będzie jeszcze strzelaninka.
Wydaje mi się, że wyjdziemy tak z siedem, siedemset tysięcy.
No, tak. Dobra, tu jest gościu. Już nie ma.
Wal się, typie. Dobra, ja lecę na hama.
Nie, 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 nie.
Wal się.
Mordo, tak nie można. Perfekcyjni. Się perfekcyjni w zgnieniu. Schodami czy windą? Schodami.
Schodami. Idzie, idzie typek, idzie typek.
Dobra, damy radę. Tutaj też na schodach jest. Już ma.
Uważaj, bo tam będzie chyba dużo typów trochę.
Horda tam gości będzie. Co jest? Co jest? Co jest? Ała! Ała! Ja, nie, ja nie, mam problem z przekąskami. Bo ja nie mam chyba przekąsek.
Ej, tu jest dużo, pomóż.
A ja mam pancerz, ja sobie kupiłem przecież.
No fuck, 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 fuck.
No i jedną lekką kamizelkę, dobra.
Dobra, ej, tu jest trzech.
Jeden idzie od... Idzie
Nie, uciekamy, nie ma co.
No tak, tak, tak.
Chodź.
E, nie, nie głównym, tylko tym lobby pracowniczym.
No tym tylnym wyjściem, nie głównym.
Co jest? Gdzie ja idę? No tym wiesz, którym. Na razie bez faila, jest git. O, ja też. O nie, już nie.
Teraz znowu.
O, teraz zielony.
Teraz zielony.
Rzuć broń. Ej, mordo, umiesz rzucić broń?
Jesteście zrobieni. O nie, gdzie my mamy auta, kurna.
O Boże. A nie, dobra, chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy.
A gdzie jest helikopter?
Nie, nie ma helikoptera tutaj. Chodź za mną.
No gdzie on niby jest?
Nie wiem, za autem. Czekaj, tam jest gościu. Chodź tędy.
Ale nam się w ciulowym miejscu zrespiły auta.
Czekaj. Ciulowym strasznie.
Albo nie, bo bliżej w sumie jest.
No nie wiem, dobra, ale do... Nie, dobra, bliżej, masz rację. O kurde.
Uważaj, bo od tamtej strony.
Nie, a ten strzelec jest zarąbisty, te karabinki. Chodź, ja już tu je mam.
Ej, ale myślałem, że będzie gorszy łup, tak szczerze.
No, jest dziewięćset koła plus pięć. O Boże.
O nie.
Tutaj. Nie, to mnie przy... Dobra, bierzemy z ulicy.
Jezu, my serio miniacze mamy.
Z ulicy.
Biorę czerwonego.
Nie, a przyszedłeś tam? Jak?
No tak, no bo musisz wrócić się.
Helikopter. Problem.
No chodź szybko.
No nie mogę, nie da się przejść.
No to... I ale żeś narobił gówna. To ja podjadę po ciebie. A tu też się nie da, typie.
No dobra. Chuj z tym. No tu policja, dużo policji. O Boże. Ile tego gówna tu jest.
A tu...
Dobra.
Tu się nie da, fuck.
Dobra, ja zginę. Nie, zgiń, bo to nie ma sensu.
Nie, nie gin. Nie gin, nie gin, nie gin.
Ale gościu, to nie ma sensu.
No nie gin.
Że... No to dawaj do mnie.
No to, ale no to ja muszę jakoś wyjechać stąd zaraz, zaraz wjadę i ci pomogę, serio. Wsiadaj, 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 wsiadaj.
Do helikoptera, do helikoptera. Wiesz, jak tam jechać? Tutaj skręcasz, jak mapka i prosto. Skręcasz tu. Ale gówniane auta wybrałem.
No i gdzie teraz?
No, ta, skręcaj bok, tutaj i prosto cały czas. Czekaj, bo za...
Aha, ja wiem gdzie to, dobra. Bo my jedziemy do tamtego heli. Do tamtej helki, o.
Boże, granaty rzucam. A, nie mogę broni, dobra. Czekaj, czekaj. No, po co? Ja muszę sprawdzić, czy jest helikopter. Jest. Dobra, jest. Debilu. Nieważne.
No bo typie, tutaj trzeba...
Teraz będzie, będą akroba... O, gubimy... Ty, trzy gwiazdki mamy, co jest? I gubimy psiarnię. Ej, dobra, trzeba kupować ten wabik, bo on jest lepszy. Bo on ci odwraca uwagę. Trzy gwiazdki masz teraz. Ja prowadzę, ja prowadzę helkę, ja prowadzę helkę.
No tak, to prawda. Nie, nie.
Tak. Dobra, zamknij się.
No nie, ja nigdy nie prowadziłem na żadnym napadzie, typie.
No właśnie na, na tamtym, z, u Oliwiera. A, dobra.
Siadaj.
Ty, patrz, policja nas nie goni.
Aha, no ale dobra, no to, że mamy helkę, to się nic nie stanie.
No ale szybciej będzie. No dobra, to skaczemy, no.
To skaczemy?
Dobra.
Jeszcze to dzisiaj montuję w sumie. Spoko by było, żeby dzisiaj wleciał.
Dobra, to ja ci powiem, kiedy mamy... Nie, dobra, w sumie ty sam będziesz wiedział, bo i tak masz mapę odpaloną. A to po drugiej stronie w ogóle, tak?
No, no to jest na tym mniejszym lotnisku.
Aha, to wiem gdzie, dobra.
Skaczemy teraz? Dawaj.
No, no, dobra. Od razu spadochron wyciągaj. Ale helka tam poleciała. O kurde.
O, psiarnia nas goni. Nagle.
Nie, mnie nie goni.
No mnie też, ale czasem za rozwalenie helikoptera gonią.
Ty, goni mnie. No.
Co ty, co ty gadasz?
No, ale musimy się schować.
A! No spoko, mnie nie gonią.
Dobra, schowajmy się.
A ile masz gwiazdek?
Ja. Jedną.
A, no to chill.
Dobra, przestali mnie gonić. No bo to przez to, że ja prowadziłem po prostu helkę.
No.
Będziemy mieli bardzo mało.
Ja muszę Terrorbite'a kupić, bo to będzie wtedy, będę miał tą page i będziemy mogli więcej tego.
Nie, ja nie wiem, ile my będziemy mieć hajsu, tak szczerze.
No, dobra, potencjalny łup dwa miliony. Faktyczny łup sześćset tysięcy. No, spoko. No, trzysta siedemdziesiąt siedem.
Ile?
trzysta siedemdziesiąt siedem.
No ja ledwo sto. Strzały w głowę czterdzieści dziewięć zrobiłem. Elitka nie wpadła?
No nie, bo nie ten, nie zrobiliśmy osiemdziesięciu strzałów i w dziewiętnaście minut. Trochę. Dobra, ranga wzrosła, essa. O, teraz będzie ta piękna scena.
Ah, you're here, you're here. Come on over to the edge and take a look at her. <laughs> We did it.
O, jeszcze psiarnia tam stoi.
Cleaned it out. Jackpot! The diamond was unbreakable, and we broke it.
Szczerze, ja wolę, gdy te auta są właśnie tam, ten, tam
Here, have a swig of that. It is muy bueno.
Got some for me?
poza tym kasynem, a nie w środku tego toru.
Yeah. I thought you went back.
I did. But I'm here now. Didn't want to miss the celebrations. Duggan's insurance premium has already doubled.
And it'll keep doubling if we hit the place again.
Co tu się będzie dziać?
Do you really think that's actually possible?
N- nie patrzyłeś na tą scenę?
Couldn't approach it the same way. They'll be expecting that, but uh, we come
Nigdy?
Nie.
at it from a new direction.
You're a very resourceful man, Mister Crow.
Here I was, thinking that I was retired.
Direction.
Didn't have anything left to give.
How about now?
O kurde.
Did you hack my cell phone?
You're going to have to work harder for that.
Dobra, koniec. No i teraz będzie, będziemy my w salonie gier.
Koniec. No wiem. Ty, dostałem dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy jednak.
Pła- opłata Lestera czterdzieści dwa koła.
A ile dostałeś jednak?
Ja? Y, ja nie wiem jeszcze, czy przynajmniej czy przypadkiem za hostowanie napadu nie dostanę więcej.
Ja dostałem trzysta tysięcy teraz. Jakimś cudem.
Aha, to nie wiem. Ja mam teraz... Co? Aha. Dobra. O, dostałem, no.
Ej.
Ym, za ten szybki rozbój. Czekaj.
Ty, ja w ogóle, ty, ja jakoś hajsu nie dostałem w ogóle.
No, masz na tym, nie masz na koncie, tylko na gotówce. Pewnie. Dobra, to mam, czyli... Dobra, to mam wszystko.
A mam, no dobra, dostałem.
Czekaj, yy, ukończ...
Ej, robimy wyścig tym twoim Elegy z Ignusem?
Aha, dobra, ja sto ty... Nie, ja sto tysięcy więcej dostałem jeszcze.
Dobra, chodź, robimy wyścig twoim Elegy i moim Ignusem.
Nie.
No dawaj.
Tak jak to my zawsze mówiliśmy na koniec napadu. Ez.